Każda chwila może być hitem. SK. Muzyką się żyje.
O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
To dzięki mistrzowi Do.
Ta, mistrz Do.
Na imię ma Do, to znaczy droga.
A na nazwisko?
Ping.
Doping.
W TPI Worecz.
Dajemy ci Neostradę na dopingu. Teraz 5 razy szybszy internet w niższej cenie. Telekomunikacja Polska łączy się z marką Orange.
Oto mistrz Doping.
Szacun. Szacun.
Po co człowiekowi siostra?
Żeby być superbratem, to wielka wartość, kiedy inni mogą na ciebie liczyć. Tak było zawsze i tak jest dziś w Nestbanku. Nasza rodzina to wie. Nestbank. Rozwij skrzydła.
Pod stertą złomu gdzieś malutki ludzik jest. Zepsutą rękę ma, lecz naprawił ją w mig, tak samo jak przyjaciół.